Splątanie kwantowe. Więź ponad przestrzenią i czasem. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak splątanie kwantowe łączy nas ponad przestrzenią i czasem? To zjawisko, które wydaje się magiczne, ale jest całkowicie realne. Splątanie kwantowe to jedno z najbardziej zagadkowych zjawisk fizyki kwantowej. Polega na tym, że dwie cząstki lub więcej mogą być ze sobą nierozerwalnie powiązane, nawet jeśli znajdują się bardzo daleko od siebie. To powiązanie jest tak silne, że zmiana stanu jednej cząstki natychmiast wpływa na stan drugiej. Albert Einstein nazywał to zjawisko upiornym oddziaływaniem na odległość, ponieważ wydawało się sprzeczne z teorią względności, według której żadna informacja nie może przemieszczać się szybciej niż światło. Jak to działa? Splątane cząstki tworzą układ, który nie może być opisany jako suma dwóch niezależnych elementów. Ich stany istnieją jako superpozycja, mieszanka wszystkich możliwych konfiguracji. Dopiero pomiar jednej cząstki ustawia wynik u drugiej, niezależnie od odległości. Na przykład dwa splątane fotony mogą mieć stany spolaryzowane w przeciwnych kierunkach. Jeśli zmierzysz, że jeden jest spolaryzowany pionowo, to drugi natychmiast będzie poziomy. Zastosowania praktyczne. Splątanie nie jest już tylko ciekawostką teoretyczną. Naukowcy wykorzystują je w wielu nowoczesnych technologiach, takich jak kryptografia kwantowa, gdzie wykorzystanie splątania pozwala stworzyć systemy komunikacji całkowicie odporne na podsłuch. Każda próba przechwycenia informacji natychmiast zmienia stan splątanych cząstek i zostaje wykryta. Komputery kwantowe. Dzięki splątaniu możliwe jest wykonywanie obliczeń równoległych w skali niedostępnej dla komputerów klasycznych. To może zrewolucjonizować między innymi sztuczną inteligencję, projektowanie leków czy symulację złożonych systemów fizycznych. Teleportacja kwantowa. Nie chodzi tu o przenoszenie materii, ale o przekazywanie informacji o stanie kwantowym cząstki z jednego miejsca w inne, bez fizycznego przesyłania cząstki. Splątanie rodzi głębokie pytania o naturę rzeczywistości, jedność wszechświata. Skoro cząstki pozostają połączone ponad przestrzenią i czasem, może oznaczać to, że na najgłębszym poziomie rzeczywistość jest jedną całością.
Granice lokalności, czyli klasyczna intuicja, rzeczy mogą oddziaływać na siebie nie tylko lokalnie. Rola obserwatora w fizyce kwantowej: pomiar nie jest neutralny, akt obserwacji wpływa na wynik, co rodzi pytania o naturę świadomości i jej związek z materią. Splątanie kwantowe to jedno z najbardziej tajemniczych zjawisk nauki. Łączy w sobie fascynujące paradoksy, przełomowe technologie i pytania filozoficzne o jedność wszystkiego. Pokazuje, że świat na poziomie kwantowym działa według zasad, które wykraczają poza naszą intuicję i daje przedsmak przyszłości, w której fizyka kwantowa stanie się podstawą nowych wynalazków i nowego rozumienia rzeczywistości.